W tym tygodniu mamy dwa główne tranzyty, które mocno na nas wpływają. dwudziestego pierwszego kwietnia Saturn będzie w koniunkcji z węzłem północnym, a dwudziestego siódmego kwietnia jest nów księżyca w Byku. Jak to na nas wpływa, jak skorzystać z tej energii, jak to wpływa na Ciebie ze względu na Twój znak zodiaku, zaraz się wszystkiego dowiesz. dwudziestego pierwszego kwietnia Saturn spotyka się z węzłem północnym w znaku Ryb. To duchowy punkt zwrotny. To tydzień, w którym zobaczymy, jakie lekcje karmiczne domagają się zakończenia, jakie ścieżki warto, mm, obrać, w którą stronę iść. Nie chodzi tutaj o jakieś spektakularne wydarzenia, bo to będą decyzje wewnętrzne, które dla wielu z nas mogą zmienić kierunek, w jakim idzie nasze życie. W tym tygodniu warto zadać sobie pytanie, za co naprawdę biorę odpowiedzialność w swoim życiu. To czas oczyszczenia z iluzji, porządkowania swojego świata wewnętrznego i dokonywania wyborów, które będą miały długofalowe skutki. dwudziestego siódmego kwietnia doświadczymy nowiu księżyca w Byku. To energia nowego początku w obszarze wartości, zasobów i poczucia bezpieczeństwa. To jest idealny moment, ten dzień nowiu, trzy dni przed, trzy dni po, ta energia z nami jest, żeby określić swoje intencje co do finansów, stabilizacji finansowej, emocjonalnej, co do Twojej relacji z ciałem i relacji z naturą. Tutaj warto zadać sobie pytanie w tym czasie, co chcę budować od nowa, powoli, ale na stałe. A jak te tranzyty wpłyną na Ciebie? Tutaj dla zodiakalnych ryb mamy bardzo intensywną energię. Saturn i węzeł północny są w Twoim znaku. To jest moment przełomowy, karmiczny reset. Będziesz zadawać sobie bardzo mocno pytanie, co już chcesz zakończyć, a co nowego zacząć. Energia nowiu w byku, mm, dodaje Ci pewności i daje Ci nowe narzędzia. Może to być dosłownie, jeśli chodzi o pisanie, mówienie, naukę. Mogą to być też narzędzia mentalne.
Bardzo mocno poczujesz moc słów i będziesz dobierać je uważnie w tym tygodniu. Energia tego tygodnia jest taka, że przechodzisz głęboki duchowy test, coś karmicznego się kończy, ale dzięki temu jesteś bliżej siebie, swojej prawdziwej esencji i swojego serca, niż byłeś, byłaś w przeszłości. A teraz czas na Twój odczyt z kart. Najpierw sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym tygodniu. Później będzie duży rozkład, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na samym końcu wylosuję dla Ciebie afirmacje, słowa mocy, które możesz powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. A teraz proszę o wskazówkę, jaka energia prowadzi ryby od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego kwietnia. O, mamy wyraźną energię i jest to rubin. Błogosław swoje serce. Sięgnij po emocjonalne i duchowe wsparcie, aby uzdrowić i zreperować własne serce. Warto w tym tygodniu zaopiekować się sobą, energią swojego serca. Też jeżeli wiesz, że warto przebadać Twoje serce, pamiętaj, ja nie jestem lekarzem, tylko odczytuję energię. Tutaj na poziomie energetycznym dla wielu z Was wydarzy się transformacja, która otworzy Twoje serce na miłość, na spełnienie Twoich marzeń, na przyjmowanie darów wszechświata, ale trzeba będzie zrezygnować z jakiegoś starego podejścia czy nawyku, który Twoje serce rani. Może też z mechanizmu ochronnego, który powstał w czasie wielkiego zranienia Twojego serca, ale już Ci teraz nie służy. Tutaj wielu z Was będzie pracować również nad tym, żeby to uzdrowić. Wow. Niesamowite tutaj energia transformacji serca. Jeśli chcesz pomóc sobie w tym procesie, to warto harmonizować energię czakry serca. Powiem coś o tym na końcu tego czytania. A za chwilkę będzie duży rozkład, z którego dowiesz się, co idzie w Twoją stronę w tym tygodniu, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów, a do tego będąc moim subskrybentem masz szansę wygrać czytanie prywatne ze mną.
Więcej na ten temat jest w opisie. Tam w opisie jest też mail do mnie. Jeśli chcesz umówić się na czytanie prywatne albo zamówić amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. A teraz co idzie w Twoją stronę? O, oho, o, to też. <laughs> W tym tygodniu, czyli tutaj mamy jakiś pierwszy przekaz, idzie drugi. O, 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 patrzcie, co tu się dzieje. Dobra. Mhm. Dobra, tu już się karty odwracały, ale to jest drugi przekaz. Ja czuję, żeby zacząć od tego. Najpierw karta, która się odwróciła. Sowa. Dobra rada od mądrej osoby. Tutaj też wielu z Was uzdrawia swoje serce poprzez terapię. I tutaj na terapii może wydarzyć się przełom, jakaś dobra rada, ale to nie musi być terapia, to może być rozmowa z kimś mądrym, posłuchanie kogoś mądrego w podcaście czy na YouTubie. Jakaś dobra rada do Ciebie przyjdzie a propos tego uzdrawiania serca, ale też a propos jakiejś sytuacji. Dla wielu z Was ten proces uzdrawiania serca objawił się w życiu zewnętrznym jako trudna sytuacja. Sytuacja z kimś aroganckim, mm, okropnym, wrzeszczącym, z kimś, kto jest trudny. Tutaj ta rada też może dotyczyć tego, jak się zachować w tej sytuacji z tą osobą, co tutaj zrobić, bo ta osoba nie dość, że jest nieprzyjemna, mówiąc lekko, to jeszcze próbuje tobą manipulować i agresywnie chce spróbować zmusić cię do zrobienia czegoś, czego ty nie chcesz robić. I tutaj jeszcze jest karta bociana. W tym kontekście, w tym przekazie to mm, mówi o tym, żeby nie dać się wciągać w te stare sprawy tej osoby, tylko zacząć coś nowego dla siebie, pójść w nową energię, pójść do nowej pracy, mieć i inne relacje, jakakolwiek to jest relacja. Więc tutaj Wszechświat zachęca do pójścia w nowe. Może nie wiesz, jak to zrobić. Tutaj ta dobra rada osobista od kogoś mądrego może Ci w tym wszystkim pomóc. I tutaj mam kolejne trzy przekazy małe. Jako że to czytanie dla dużej grupy osób, no to niektóre rzeczy z Tobą będą rezonować, inne nie. Czasem też jak popatrzysz na karty, to widzisz dla siebie jeszcze bardzo osobisty przekaz. Kolejne przesłanie dla Ciebie. Tutaj to otwarcie serca, uzdrowienie energii serca Zwłaszcza jeśli zajmujesz się tym, jesteś w tym procesie już od jakiegoś czasu, to przyniesie Ci w tym tygodniu przełom. Jeśli dopiero zaczynasz, to to jest taka zachęta od wszechświata, że już niedługo też dla Ciebie nastąpi przełom. Coś jest pomiędzy Tobą a Twoimi marzeniami, planami. Coś lub ktoś, bo dla niektórych to właśnie też może być ta agresywna osoba, która się manifestuje w tym procesie transformacji Twojej energii. Tutaj dla wielu z Was chodzi o życie zawodowe, bo mamy tą zieloną kartę kariery. I właśnie to otwarcie serca, praca nad Twoją energią i też dla niektórych pójście za dobrą radą sprawi, że otrzymasz jakiś cenny dar. Albo w tym tygodniu, jeśli to już trwa, albo w przyszłości, jeśli dopiero zaczynasz, tak jak mówiłam. I tutaj też ten dar zahacza o kolejny przekaz, bardzo piękny. To otwarcie serca, tak? Ten proces otwarcia serca dla wielu z Was w tym tygodniu bądź w kolejnych, w zależności gdzie jesteś w tym procesie, zaowocuje tym, że otworzysz swoje serce na uduchowioną miłość. Wielu z Was będzie miało szansę w końcu wibrować na tych samych falach, energiach, co Twoja bratnia dusza. Tutaj to budzi w Tobie wielką pasję, namiętność. Więc tutaj też może już się taka osoba, ten dar takiej osoby w Twoim życiu pojawić dla niektórych. Mamy zieloną kartę małżeństwa, więc wielu z Was w tym tygodniu bądź kolejnych po otwarciu serca, tak, pozna kogoś, z kim możecie stworzyć potem rodzinę, małżeństwo. I jeszcze jeden przekaz tutaj mamy, o, jakoś tak to widzę, o jakiejś frustrującej sytuacji. To może być y, więcej wskazówek na temat tej sytuacji tutaj na górze, a może to też chodzić o jakąś inną sprawę. Konkretnego tematu zaznaczonego w tym przekazie nie ma. Jest to sprawa z jakimś mężczyzną. To też może być kobieta o silnej energii męskiej. Ta osoba ma ciemną energię, niezbyt dobrą, dlatego tutaj dla wielu z Was to jest dalej przekaz o tej agresywnej osobie. Ta osoba, jej działania, słowa powodowały dużo frustracji w Twoim życiu, ale w tym tygodniu przychodzi upragniona zmiana, właśnie dlatego, że otwierasz serce na dary wszechświata, to tutaj w końcu jest transformacja, jest zmiana. Dla wielu z Was jest jakieś uwolnienie, jakieś nowe możliwości, nowy etap również z tym bocianem.
Dobrze, i teraz czas jeszcze na Twoje afirmacje, słowa mocy. Tutaj, zwłaszcza w tej sytuacji, gdzie ktoś próbuje Cię zmusić do czegoś, warto mieć dostęp do swojej wewnętrznej mocy, żeby się nie dać zmanipulować. Zobaczmy, jak Cię wspiera wszechświat, jakimi słowami. O, jest. Nawet się odwróciła już ta karta. Nie chcę czekać, przekaz. Z pełnym zaufaniem otwieram się na przygody, które przynosi życie. No właśnie, tutaj wielu z Was też tym otwarciem serca otworzy sobie nowe ścieżki, nowe możliwości na przeżycie przygód, o których marzycie, na zrealizowanie celów, o których marzycie, bo to też jest jak przygoda. Mamy zresztą tutaj przecież kartę mm, kariery, ale też przygodą jest fantastyczne małżeństwo, które jest zbudowane na miłości, namiętności, wartościach wspólnych, duchowych, więc tutaj to wszystko jest dla Ciebie dostępne i warto sobie powtarzać. Z pełnym zaufaniem otwieram się na przygody, które przynosi życie. Mówiłam, że na końcu powiem coś o harmonizacji czakry serca. Tutaj w tym temacie mogę pomóc. Zapraszam Cię na moją medytację prowadzoną, w trakcie której właśnie możesz tą energię zharmonizować. Zapraszam Cię też na moje czytanie Wybierz kartę, co dobrego idzie w Twoją stronę. To jest czytanie bezterminowe. Jeśli chcesz przejść do medytacji lub filmu, kliknij w miniaturkę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.